No, na pewno w konsekwencji jest to zły mecz dla nas, bardzo zły mecz. Uważam, że na pewno smutny dzień w historii Górnika Polkowice. Kolejny spadek. Jeżeli chodzi o sam mecz, uważam, że mieliśmy wszystko we własnych rękach. Przed tym meczem Garbarni przygotowywaliśmy się tak jak zwykle do tego meczu. Tak naprawdę dokonałem jednej zmiany. Jeżeli chodzi o mecz z Polonią Warszawa, wszedł Arek Piech. Koncentrowaliśmy się na sobie. Jeżeli chodzi o ten mecz, nie patrzyliśmy na wyniki, wiadomo, że musieliśmy tutaj zapunktować, tego nie zrobiliśmy. Aczkolwiek 1-0 wyszliśmy na prowadzenie po strzale Klaudiusza Krasy. Czy zasłużenie? Garbarnia też miała swoje szanse i tutaj Marcin Furtak wielokrotnie nam pomógł do tej bramki. To trzeba sobie szczerze powiedzieć. Po prowadzeniu 1-0 byliśmy zbyt pasywni. Nie wiem, czy przestraszeni, że możemy ten mecz wygrać, ale na pewno oddaliśmy dużo pola, cofnęliśmy się do tyłu. Nie wypychaliśmy tak rywala, nie zamykaliśmy przestrzeni tak jak wcześniej. Wielokrotnie tak się nam to zdarzało. Liczyłem, że dzisiaj będzie inaczej i tutaj przy prowadzeniu tego wyniku po prostu nie oddamy. Garbarnia grała, można powiedzieć, bez jakiejkolwiek nie wiem, obciążenia psychicznego. Wiedzieli, że spadli, tak naprawdę grali agresywnie, grali, widać było, z polotem wielokrotnie. Tutaj przy stanie 2-1 wiadomo, że potrzebowaliśmy tej bramki. Kontra na 3-1 i w konsekwencji ten mecz dzisiaj przegrywamy, także tutaj przyjdzie głęboka analiza na pewno ze strony władz klubu. Dlaczego, jak. Tak naprawdę ja jestem odpowiedzialny za ten wynik, ale uważam, że tutaj trzeba to rozłożyć też składowo i przede wszystkim przeanalizować budowę zespołu po spadku z pierwszej ligi i konsekwencje, jakie wynikały też z tego w tym sezonie. Także czy zasłużyliśmy na tą drugą ligę, jeżeli w ostatnim meczu tego nie obroniliśmy, mając wszystko w swoich rękach? Opowiem krótko, tak naprawdę trzeba się zresetować i te pytanie musimy sami sobie odpowiedzieć, przede wszystkim zawodnicy. Ja ze swojej strony dziękuję zespołowi za zaangażowanie, a na pewno nie za ten wynik dzisiejszy, ale byłem zespołem, jestem zespołem i tutaj Serdecznie przepraszam ze swojej strony za grę mojego zespołu w dzisiejszym meczu i przede wszystkim za spadek.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Michał Knura, Kraków.
Trenerze, dość długo trener zwlekał ze zmianami, tak? Łącznie dwie w meczu. No, długo chyba też dobry był wynik, w miarę to funkcjonowało, to z tego się wzięło, że nie chciał już trener mieszać?
Tak, uważam, że prowadziliśmy 1-0, a tak naprawdę od początku mieliśmy takie momenty, gdzie byliśmy troszkę w tarapatach i Garbarnia dochodziła do sytuacji, więc tak naprawdę tutaj za bardzo nie chcieliśmy gdzieś zmieniać. Wiadomo, że później w konsekwencji musieliśmy gonić i jakieś zmiany trzeba było zrobić. Zrobiliśmy tylko dwie zmiany, ale to też wynikało z tego, że moim zdaniem, no okej, te bramki, które straciliśmy, były gdzieś tam konsekwencją wielu, wielu błędów albo wielu gdzieś tam składowych, jeżeli chodzi o naszą grę i tutaj uważam, że dłuższym fragmentem to dobrze wyglądało, dlatego tych zmian tylko było dwie.
Dziękuję.
Cóż, przegrany sezon kończymy zwycięskim meczem. Czy on miał jakiekolwiek znaczenie? Myślę, że miał mimo wszystko, ponieważ pokazał, że próbowaliśmy mimo słabych wyników profesjonalnie podchodzić do swojego zawodu i graliśmy do końca, mimo że mecz punktowo był bez znaczenia dla nas, ale jest coś takiego, że w momentach właśnie tak trudnych, gdzie w zasadzie nie ma nadziei, trzeba też wykrzesać z siebie resztkę profesjonalizmu i wydaje mi się, że mój zespół to pokazał. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była tragiczna, nie dało się na to patrzeć, na to jak realizowaliśmy założenia taktyczne, których w ogóle nie realizowaliśmy. W przerwie powiedziałem, że wyglądamy tak, jakbyśmy w ogóle ze sobą nie przepracowali ani dnia, mamy za sobą rok pracy. Druga połowa po zmianie też ustawienia zdecydowanie lepiej wyglądała i wydaje mi się, że to zwycięstwo było zasłużone, bo stworzyliśmy więcej od rywala sytuacji w trakcie meczu i dopiero w ostatnim kwadransie tak naprawdę przekuliśmy to na wynik, ale w momencie, kiedy wydawało się, że mamy wszystko pod kontrolą, tracimy bramkę i to też był taki wymiar tej całej rundy, gdzie jeśli chodzi o poziom piłkarski bywało całkiem nieźle, a jeśli chodzi o umiejętność finalizacji i obrony pola karnego, to wszystko wyglądało niestety słabo i dlatego też żegnamy się z drugą ligą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Michał Knura, Kraków.
Dzień dobry trenerze. Pan powiedział o profesjonalizmie, że do końca, ale też myślę, że wielu tych młodych chłopaków, którzy w tej drużynie, że przed nimi też przyszłość i dla nich może ten spadek też bolesny, ale no przed nimi jest coś i wcale niekoniecznie złego, tak?
Tak wyglądał projekt do tej pory, że staraliśmy się mocno obniżyć średnią wieku celem rozwoju młodych zawodników, z których Garbarnia miałaby później jakiś profit, a oni byliby zawodnikami, którzy rozwiną się na wyższym poziomie rozgrywkowym. Mimo że ten sezon drużynowo był jaki był, słaby i spadamy z ligi, to jednak kilku zawodników rzeczywiście udało się rozwinąć i myślę, że sam fakt, że Garbarnia ma dwóch reprezentantów w reprezentacjach młodzieżowych, świadczy o tym, że ten projekt wcale nie był karkołomny, tylko raczej to było coś, czego byliśmy w stanie dokonać i dlatego jest też smutne, że nie będziemy mogli na poziomie centralnym tego kontynuować.
Chciałem jeszcze zapytać, czy pan się widzi dalej w Garbarni? Czy to był ostatni mecz, czy tak naprawdę jeden wielki znak zapytania nad tymi wszystkimi moimi, i nie tylko moimi pewnie pytaniami?
Jeszcze żadne decyzje nie zapadły. No, podejrzewam, że spotkam się z przedstawicielem klubu w najbliższych dniach. Natomiast no, czas pokaże, jak to się wszystko poukłada. Wydaje mi się, że raczej bliżej mi do tego, że nie będę raczej trenerem Garbarni, ale tak jak mówię, wszystko jeszcze jest sprawą otwartą.
Chciałem jeszcze o zimę zapytać, bo wzmacnialiście się tak punktowo. Pan do końca wierzył, nawet kilka kolejek temu powiedział, że no tak grająca drużyna nie może spaść. Czego brakło? Jakiejś dojrzałości, czy jednak trochę też wyrachowania?
No, przede wszystkim nie przekuwaliśmy na bramki tego, co robiliśmy na boisku, gdzie mieliśmy mnóstwo sytuacji, w niektórych meczach zdecydowanie więcej od przeciwników, przeciwnicy byli znacznie bardziej skuteczni i to był największy problem, czyli nasza postawa jakby w trzeciej fazie atakowania, czyli w trzeciej strefie atakowania, czyli te sytuacje nie przekuwaliśmy na bramki, nie byliśmy nieskuteczni po prostu. Mało tego, bywały mecze, że przeciwnik stworzył sobie, nie wiem, półtorej sytuacji, strzelał dwie bramki i to też było jakby czymś, co nas bardzo mocno wyhamowało i sprawiło, że tak mało punktów zdobyliśmy. Także spadamy z ligi grając moim zdaniem na znacznie wyższym poziomie niż wskazywałby na to dorobek punktowy.
Rozmawiałem z jednym z trenerów, on powiedział tak, gracie na pierwszą dziesiątkę. Nie podam nazwiska, bo powiedział, żeby nie mówić, ale pan by się zgodził?
Myślę, że tak.
Zapytam jeszcze, bo pan też się czegoś tu w klubie nauczył, bo mówi pan, że raczej nie zostanie. Czego pan się właśnie nauczył? Czegoś nowego tu w Garbarni, bo to też no, inny wymiar pracy niż w poprzednich klubach.
Tak, i taki dość dla mnie mocny, jeśli chodzi o wnioski i to, jak będzie wyglądała moja dalsza droga trenerska. Wydaje mi się, że muszę w sobie kilka rzeczy zmienić, żeby być bardziej skuteczny w tym swojej pracy i przede wszystkim jeśli chodzi o pewne podejście. Mam już to oczywiście przemyślane, mam swoje wnioski, które gdzieś tam będę starał się realizować, które będę starał się wyciągnąć i realizować siebie tu czy w innym miejscu w sposób zdecydowanie bardziej skuteczny.
To jeszcze jedno, bo pamiętam naszą rozmowę na wiosnę i padły tam takie słowa, że można umrzeć za ideały, ale wierzę w utrzymanie. Pan dzisiaj trochę czuje, że trochę umarł za ideały, czy zupełnie nie?
Nie, wydaje mi się, że nie sposób grania zadecydował o tym, że spadamy z ligi, także to nie było to, co było tutaj kluczowe, także absolutnie wybrałbym jeszcze raz tą samą drogę, jeśli chodzi o sposób grania.